Biały Kieł, Szalony Bóg. Niewielu białych mieszkało w forcie Yukon, lecz za to wszyscy byli dawnymi mieszkańcami północy. Zwali sami siebie chłopcami z kwaśnego ciasta i byli nader dumni z tej nazwy. Dla nowych przybyszów nie czuli nic prócz pogardy. Nowymi byli ci właśnie, których wyrzucały parowce. Żółtodziobów tych przezwano Hehakuos, za co bardzo się gniewali. Podobno piekli sobie chleb, używając do ciasta jakiegoś nowomodnego proszku i na tym przeważnie polegała owo złowroga różnica pomiędzy nowicjuszami a wygami. Ci ostatni bowiem używali do chleba kwaśnego rozczynu, zapewne dlatego, że nie posiadali proszku. Mieszkańcy fortu pogardzali nowicjuszami i cieszyli się, widząc ich klęski. Szczególnie radzi byli spustoszeniu szerzonemu pośród ich psów przez Białego Kła i jego hultajską zgraję. Kiedy przybijał parowiec, mieszkańcy fortu mieli zwyczaj schodzenia na brzeg i przyglądania się widowisku. Zarówno ludzie, jak i psy czekali na niego z rozkosznym przedsmakiem. Ludzie jednak umieli prócz tego uznać i ocenić dziką, a mistrzowską partię rozgrywaną przez Białego Kła. Pomiędzy białymi ludźmi szczególnie jeden delektował się owym sportem. Przybiegał kłusem na pierwszy gwizdek nadchodzącego parowca. Kiedy zaś było już po ostatniej grze i miejscowe psy poszły w rozsypkę, wracał powoli do fortu i miał twarz pełną żalu. Czasami, gdy delikatny pies południa padał, wydając swój przedśmiertny wrzask pod zębami zgrai, człowiek ów, nie mogąc się opanować, zaczynał skakać i pokrzykiwać z uciechy. Zawsze też spoglądał na Białego Kła uważnym i pożądliwym okiem. Mieszkańcy fortu nazywali tego człowieka Pięknym. Nikt nie znał jego prawdziwego imienia. Mówiono jednak o nim w okolicy Piękny Smith. W istocie był potworem. Pięknym przezwano go właśnie przez kontrast. Był tak brzydki, że można było przypuszczać, że natura zabawiła się jego kosztem. Przede wszystkim był niski, na mizernym korpusie sterczała nie mniej wąska i nędzna głowina, której wierzchołek porównać by można do matematycznego punktu. Istotnie, zanim na północy przezwano go Pięknym, towarzysze dzieciństwa ochrzcili go główką od szpilki. Z tyłu od wierzchołka czaszka biegła nieomal prostą linią w stronę szyi, przechodząc z przodu w płaskie i niezwykle szerokie czoło. Odtąd począwszy, natura jakby żałując swego skąpstwa rozrzuciła mu rysy prawdziwie beztroską dłonią. Dała duże oczy, pomiędzy nimi zaś miejsce na drugą, taką samą parę.
Twarz w stosunku do całej postaci była ogromna. W celu zachowania proporcji z czołem, matka natura obdarzyła twór swój potężnymi szczękami. Dolna, szeroka, ciężka, wystawiona naprzód, była przy tym tak opuszczona w dół, że zdawała się leżeć na piersi. Bardzo prawdopodobne, że potworność owej szczęki uwydatniała się przede wszystkim dzięki wątłości szyi, jakby niezdolnej do udźwignięcia tak wielkiego ciężaru. Szczęka owa sprawiała wrażenie okrucieństwa i zawziętości. Czegoś jednak brakowało, może właśnie przez nadmiar, może szczęka była już zbyt wielka. W każdym razie wrażenie kłamało. Piękny Smith znany był powszechnie jako nędzny tchórz. Dla dopełnienia opisu nie zawadzi zaznaczyć, że zęby miał płaskie i żółte, kły zaś sterczące spośród wąskich warg zupełnie jak u zwierzęcia. Oczy były żółtawe i mętne, jak gdyby naturze zabrakło właśnie barwników i wycisnęła na te oczy resztki farb ze wszystkich tubek. Tak samo było zapewne z włosami, porosłymi rzadko i nieregularnie, jasno-żółtymi i brudno-żółtymi, wypryskującymi po głowie i twarzy w niespodzianych pęczkach i kłaczkach jakby ze źle posianych i rozrzuconych przez wiatr nasion. Krótko mówiąc, piękny Smith był potworem, na całym ciele napiętnowanym brzydotą. To nie jego wina. Tak, a nie inaczej ukształtowała się w chwili stworzenia przeznaczona mu glina. Trudnił się gotowaniem strawy dla innych mieszkańców fortu, zmywaniem naczyń oraz wszelką robotą gospodarską. Towarzysze nie robili mu krzywdy, raczej znosili go po ludzku i poczciwie, jak zwykle znosi się istotę haniebnie upośledzoną przez los. Poza tym bali go się nieco. Jego tchórzowskie gniewy kazały im nieustannie lękać się kuli posłanej w plecy lub trucizny podanej w kubku kawy. Ktoś jednak musiał zająć się kuchnią, więc z braku lepszego kucharza gotował piękny Smith. Taki oto był człowiek, który upodobał sobie białego kła. Zachwycał się jego okrutnym męstwem i pragnął posiąść go na własność. Od pierwszej chwili czynił psu awanse. Biały Kieł ignorował go z początku. Z czasem, kiedy przymilenia stawały się coraz bardziej natarczywe, pies najeżał się, szczerzył zęby i uciekał. Nie lubił tego człowieka. Źle mu pachniał. Pies wyczuwał coś niedobrego i bał się wyciągniętej ręki i łagodnych przemów. W miarę trwania zalotów pies zaczynał nienawidzić człowieka.
W umysłach stworzeń pierwotnych dobro i zło są pojęciami nader prostymi. Dobro jest tym, co daje wszelkie zadowolenie i uwalnia od bólu. Co za tym idzie, dobro się lubi. Zło leży w tym, co sprowadza niewygodę, trudność, groźbę lub ból. Jest więc znienawidzone. Pięknego Smitha Biały Kieł odczuwał jako zło. Z nędznego ciała i pierwotnej duszy tego człowieka jakimś tajemnym sposobem wydobywały się emanacje czegoś niezdrowego, niby mgła nad malarycznym bagnem. Nieświadomością i nie pięcioma zmysłami nawet, lecz jakimś mglistym i nieokreślonym zmysłem, pies wyczuł, że ów człowiek grozi czymś złym, niesie zapowiedź bólu, jest więc istotą, którą należy nienawidzić. Biały Kieł znajdował się właśnie przed szałasem szarego bobra, kiedy piękny Smith złożył jego panu pierwszą wizytę. Na lekki pogłos oddalonych jeszcze kroków Biały Kieł drgnął. Poznał, kto się zbliża i chociaż nie widział jeszcze nikogo, najeżył się natychmiast. Wylegiwał się właśnie wygodnie, ale teraz zerwał się czym prędzej i kiedy gość podszedł, pies, iście wilczym ruchem, wyślizgnął się na skraj obozu. Nie wiedział, o czym mówili, ale słyszał rozmowę szarego bobra z przybyszem. Raz nawet ten ostatni wskazał ręką białego kła, wobec czego Biały Kieł warknął groźnie, jak gdyby owa ręka wisiała tuż nad jego grzbietem, a nie o pięćdziesiąt stóp. Człowiek roześmiał się, pies zaś uciekł w las, pomykając przy samej ziemi, z głową odwróconą czujnie ku ludziom. Szary bóbr odmówił sprzedaży psa. Był teraz bogaty i niczego nie potrzebował. Poza tym Biały Kieł był zwierzęciem wartościowym, doskonałym przywódcą zaprzęgu i najsilniejszym psem, jakiego kiedykolwiek posiadał. Zresztą drugiego takiego psa nie było nad Yukonem ani nad Mackenzie. Umiał walczyć jak zawodowy atleta. Zabijał cudze psy z taką łatwością, z jaką człowiek zabijał moskity. Piękny Smith błysnął oczami na wzmiankę o tym i oblizał wąskie wargi pożądliwym językiem. Nie, Biały Kieł nie jest na sprzedaż. Za żadną cenę. Lecz piękny Smith znał dobrze Indian. Odwiedzał często szarego bobra, kryjąc zawsze pod kurtką sporą czarną butelczynę. Jedną z potęg wódki jest zdolność wywoływania pragnienia. Szary bóbr uległ wreszcie pragnieniu. Rozgorączkowane tkanki i przepalony żołądek pożądać zaczęły coraz to większych ilości piekącego płynu, podczas gdy mózg, opętany dokuczliwą myślą, zgadzał się na wszystko za cenę osiągnięcia wódki. Pieniądze otrzymane za futra, rękawice i mokasyny poczęły się rozpływać.
Im bardziej zaś chudł mieszek, tym bardziej zmniejszała się cierpliwość i opanowanie szarego bobra. Wreszcie zabrakło już pieniędzy, cierpliwości i opamiętania. Pozostało tylko pragnienie, dziwaczne uczucie potężniejące za każdym trzeźwym oddechem wciąganym w płuca. Wtedy to piękny Smith rozpoczął drugą rozmowę na temat sprzedaży białego kła. Tym razem obliczał cenę na butelki, nie na dolary. I szary bóbr słuchał go przychylniej. Jak ty złapać ten pies, to ty jego kupić, brzmiało ostatnie słowo właściciela białego kła. Butelki zostały oddane, lecz po dwóch dniach ty sam złapać ten pies, oświadczył piękny Smith szaremu bobrowi. Pewnego wieczoru Biały Kieł wślizgnął się do szałasu i legł wygodnie zadowoloną miną. Znienawidzonego białego boga nie było. Od kilku dni bowiem uparte prześladowanie stało się jeszcze bardziej natarczywe, wobec czego Biały Kieł wcale nie wracał do domu. Nie wiedział, jakie zło czyha w tych pełnych groźby rękach. Wiedział jednak, iż czyha w nich na pewno i że lepiej trzymać się z dala od ich zasięgu. Zaledwie jednak pies zdołał się ułożyć wygodnie, szary bóbr podszedł doń chwiejnym krokiem i opasał mu szyję rzemieniem. Potem usiadł przy białym kle, trzymając koniec rzemienia w ręce. W drugiej ręce trzymał tymczasem butelkę, którą od czasu do czasu przewracał sobie ku, ku ustom, wydając dziwne, bulgoczące dźwięki. Po upływie godziny tętno kroków dudniące miarowo o ziemię oznajmiło tego, który nadchodził. Biały Kieł dosłyszał je pierwszy i poznawszy natychmiast zjeżył się. Szary bóbr kiwał się jak dotychczas. Tępo i sennie. Pies spróbował delikatnie wyciągnąć rzemień z rąk pana, lecz luźno puszczone palce zwarły się nagle. Indianin wstał. Piękny Smith wszedł do szałasu i stanął nad białym kłem. Ten burczał po cichu ku górze, ku źródłu swego lęku i czujnie baczył na ruchy rąk. Jedna zniżać się poczęła ku jego głowie. Wtedy lekki pomruk psa przeszedł w ostro napięte warczenie. Ręka zniżała się powoli dalej. Pies zaś kulił się pod jej zbliżeniem, spoglądając złowrogo i warcząc coraz bardziej porywczo. W pośpiesznym jego oddechu wzbierał wybuch. Nagle ryknął i uderzył kłami jak żmija. Ręka zdążyła odpaść wstecz i zęby kłapnęły o siebie ostro, puste. Piękny Smith był przerażony i wściekły. Szary bóbr trzepnął psa po głowie, po czym zwierzę skuliło się przy ziemi w pełnym szacunku posłuszeństwie.
Podejrzliwe oczy Białego Kła śledziły każdy ruch. Dostrzegły, iż piękny Smith wyszedł i powrócił z tęgim kijem w ręku. Po czym wyjął koniec rzemienia z ręki szarego bobra i skierował się do wyjścia. Rzemień został naciągnięty z całych sił. Biały Kieł stawiał opór. Szary bóbr trzepnął go znowu z prawej i z lewej, żeby go zmusić do wstania i pójścia z obcym. Usłuchał, lecz w nagłym skoku cisnął się ku białemu, który ciągnął go za sobą. Piękny Smith nie odskoczył. Oczekiwał tego skoku, machnął mocno kijem, wstrzymując skok w powietrzu i rozpłaszczając psa na ziemi. Szary bóbr roześmiał się i skinął z uznaniem. Piękny Smith znowu naciągnął rzemień. Biały Kieł zaś popełznął słabo i półprzytomnie za jego nogami. Po raz drugi już nie skoczył. Jedno uderzenie kija wystarczyło, aby przekonać, iż biały Bóg umie bić. Pies zaś był zbyt rozumny, żeby walczyć z czymś, czemu nie da rady. Szedł więc ponuro za piętami pięknego Smitha, podkurczywszy pod siebie ogon i ostrożnie powarkując w duchu. Lecz piękny Smith mierzył psa wojowniczym wzrokiem i ciągle trzymał kij w pogotowiu. Przybywszy do fortu, piękny Smith rozwiązał psa starannie i poszedł spać. Biały Kieł poczekał godzinę, potem zaaplikował zęby do rzemienia i po upływie dziesięciu sekund był wolny. Zęby białego kła nie umiały marnować czasu. Żadnego zbytecznego szarpania lub żucia. Po prostu rzemień przecięty został prostopadle i tak czysto jakby ostrym nożem. Biały Kieł spojrzał na fort, jeżąc się od razu i warcząc. Po czym zawrócił i pobiegł prościutko do obozu szarego bobra. Nie był przecież winien posłuszeństwa tamtemu obcemu i straszliwemu Bogu. Oddał się szaremu bobrowi i do niego należy. Był tego pewien. Lecz wszystko powtórzone zostało po raz drugi z pewną różnicą. Szary bóbr uwiązał mu znowu rzemień na szyi i z rana zaprowadził do pięknego Smitha. Wtedy dopiero zaszła owa różnica. Piękny Smith zabrał się do bicia. Uwiązany mocno biały kieł mógł tylko wściekać się bezsilnie i znosić karę. Użyto przeciw niemu kij i bat. Wytrzymał dnia tego najgorsze cięgi w życiu. Nawet kara wymierzona mu w dzieciństwie przez szarego bobra była lżejsza. Piękny Smith miał uciechę. Lubił takie zajęcie. Pochylał się nad ofiarą i z rozpłomienionymi oczyma spuszczał bicz lub drąg i cieszył się, słuchając jej jęków. Najbardziej poruszała go bezradność psa, albowiem piękny Smith był okrutny, jak tylko okrutnym potrafi być tchórz. Uniżając się i płaszcząc pod uderzeniami, Lub ostrymi słowami ludzi, mścił się z kolei na słabszych od siebie istotach. Wszystko, co żyje, lubi okazywać siłę i piękny Smith nie stanowił pod tym względem wyjątku. Nie mogąc okazać jej własnej rasie, wymierzał ją zwierzętom i w ten sposób wyładowywał swą zmarnowaną energię. Lecz piękny Smith nie stworzył sam siebie, nie obwiniajmy go więc za to, że jest taki, a nie inny. Przyszedł na świat z potwornym ciałem i niższą inteligencją. Taka była glina jego istoty, świat zaś urabiał ją nieżyczliwymi rękami. Biały Kieł rozumiał teraz, za co go bito. Kiedy szary bóbr wręczył wczoraj pięknemu Smithowi rzemień wiążący mu szyję, było wolą pana, by należał odtąd do obcego bossa. Kiedy zaś piękny Smith uwiązał go u bramy fortu, wolą nowego pana było, by tu pozostał. Sprzeciwił się obu tym pomysłom, wobec czego został ukarany. Widywał już dawniej psy zmieniające panów i przypomniał sobie, że zawsze bito te, które wracały. Biały Kieł był mądry, miał jednak w naturze siły mocniejsze niż rozum. Jedną z sił takich była wierność. Nie kochał szarego bobra, a przecież nawet wobec woli jego i gniewu pozostał wierny. Nie miał na to rady. Wierność stanowiła cechę gliny, z której został stworzony. Cecha ta odznaczała całą jego rasę. Cecha ta wyróżniała tę rasę spośród wszystkich innych. A ona to kazała wilkowi i dzikiemu psu przybyć z głębi puszczy, by stać się towarzyszem człowieka. Po skończeniu bicia białego kła zawleczono do fortu. Lecz tym razem piękny Smith przywiązał psa do kija. Niełatwo jeszcze jednak wyrzec się swego Boga. Niełatwo też przyszło to białemu kłu. Szary bóbr był jego własnym bogiem i pomimo woli tego boga pies pozostał mu wierny. Szary bóbr wyrzekł go się i zdradził, ale nie wpłynęło to na psa. Nie na próżno oddał się ciałem i duszą, oddał się bez zastrzeżeń. Niełatwo było teraz zerwać te dobrowolne więzy. Tak więc ciemną nocą, kiedy mieszkańcy fortu usnęli, Biały Kieł spróbował kij zębami. Drewno było suche i uwiązane tak blisko przy szyi, że ledwie można było sięgnąć do niego zębami. Tylko po najostrzejszym natężeniu mięśni i wykręceniu szyi udało się psu chwycić kij w zęby. Trzeba było długich godzin zmagania i zawziętej cierpliwości, żeby wreszcie przegryźć drewno. Psy nie mają w tym wprawy, bo nigdy nie gryzą drewna. Białemu kłu zdarzyło się to po raz pierwszy. Niemniej jednak dokonał dzieła i nad ranem uciekł z fortu, wlokąc u szyi kawałek kija.
Mądry był niewątpliwie, gdyby jednak był tylko mądry, nie pobiegłby z powrotem do szarego bobra, który zdradził go już dwa razy. Istniała jednak wierność. Wrócił więc, aby zostać zdradzonym po raz trzeci. I znowu szary bóbr uwiązał rzemień i znowu piękny Smith zjawił się po swój towar. Tym razem zbito psa jeszcze okrutniej. Szary bóbr patrzył spokojnie, jak biały człowiek śmigał batem, nie bronił psa. Przestał być jego własnością. Po skończonym biciu Biały Kieł zachorował. Wątły pies południa zdechłby. On jednak miał twardą szkołę i sam był z twardego materiału. Zbyt mocno płonęło w nim życie. Był jednak chory, co się zowie. Najpierw nie mógł się podnieść. Potem oślepły i chwiejny powlókł się za nowym bogiem do fortu. Tym razem przywiązano go łańcuchem, na który nic nie poradzą żadne zęby. Biały Kieł nadaremnie próbował wyrwać hak, którym przybito łańcuch do sosny. Po kilku dniach trzeźwy i zrujnowany, szary bóbr odjechał w górę Pursupiny długim szlakiem ku rzece Mackenzie. Biały Kieł zaś pozostał nad Yukonem jako własność człowieka na wpół szalonego i do cna zbydlęconego. Cóż jednak może wiedzieć świadomość psa o szaleństwie? Dla białego kła piękny Smith był prawdziwym, choć okrutnym bogiem. W najlepszym razie był bogiem szalonym. Zresztą któż może wiedzieć, co znaczy szaleństwo? Biały Kieł wiedział tylko, iż musi się poddać woli nowego pana. Słuchać każdej jego zachcianki, każdego kaprysu.